Niechciane myśli i silne emocje to coś, co towarzyszy wielu z nas. Często są one miarą takiego zaburzenia, które nazywane jest OCD, czyli zaburzenie obsesyjno-kompulsywne. Ale to, że mamy niechciane myśli, czyli takie myśli, które przychodzą z zewnątrz, których nie lubimy, nie oznacza, że mamy zaburzenie psychiczne. Ja dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o wspaniałej, naprawdę wspaniałej książce przygotowanej przez wydawnictwo Uniwersytetu Jagiellońskiego. Zresztą to jest wydawnictwo, które kocham. Potem Wam jeszcze kilka rzeczy o nim powiem. Rozpoczynając cykl książek, które polecam. To jest seria, o którą prosicie mnie już od lat. Wiem, że potrzebujecie podpowiedzi co do merytorycznych, dobrych książek, więc ruszam, gdyż mam ich sporo w swoich zasobach, a prawda jest taka, że czasami trudno jest wybrać, po co sięgnąć. Ale od początku. Pierwsza rzecz. Zaburzenie obsesyjno-kompulsywne. Co to oznacza? To oznacza, że mamy dwie części. Pierwsza to jest część obsesyjna, czyli w mojej głowie szaleją myśli, mam obsesję na dany temat. Nie mogę się od tych myśli jakoś odkleić, uwolnić. Tworzę scenariusze. Te scenariusze zwykle są związane z jakimś zagrożeniem. I kompulsje, czyli że ja pod wpływem tych myśli próbuję coś zrobić, albo nawet inaczej mogę powiedzieć, nie jestem w stanie czegoś nie zrobić. Czyli na przykład obsesyjnie myślę o tym, że wokół mnie są miliony zarazek, w związku z tym, kiedy nakręcają mi się myśli w głowie, ja natychmiast muszę umyć ręce, choć myłam je kilka chwil temu. Może być tak, że obsesyjnie myślę o tym, czy wyłączyłam kuchenkę. W związku z tym kilka razy wstaję, żeby sprawdzić, czy kuchenka jest wyłączona, czy drzwi są zamknięte, czy spakowałam wszystkie rzeczy na wyjazd. Czyli połączenie tej masy myśli, trudnych myśli do wytrzymania w głowie z działaniami daje nam właśnie OCD, czyli zaburzenie obsesyjno-kompulsywne. No ale my możemy też sprawdzać, czy wyłączyliśmy żelazko, wcale nie mając zaburzenia. W związku z tym najpierw zatrzymam się na chwilę na myślach, a potem pójdę do tych tak zwanych, no właśnie, silnych emocji wywołanych pod wpływem tychże myśli.
Co to dla nas oznacza? Pierwsza rzecz. Możemy mieć takie dwa rodzaje myśli. Pierwsze myśli to są tak zwane myśli egosyntoniczne. Trudna nazwa, ale zaczekajcie chwilę. Egosyntoniczne, czyli jak sama nazwa wskazuje, jest jakaś syntonia, czyli te myśli zgadzają się z moim poglądem na świat, są jakoś zgodne z moimi wartościami, zgodne z moimi potrzebami, zgodne z tym, jak żyję. I myśli egosyntoniczne, nawet jeśli są myślami trudnymi, to one nie powodują jakoś silnych emocji w nas i nie powodują w nas takich emocji, które by nas pociągały. O tak bym powiedziała, bo może silne mogą powodować, ale one nie powodują tego, że te emocje nas zabierają. Na przykład może się okazać, że mam taką myśl, która budzi słuszny gniew i ja pod wpływem tego słusznego gniewu dokonam jakiegoś działania. Na przykład taką myślą egosyntoniczną może być to, że ktoś uważa, że wszystkim złodziejom należy obcinać ręce za to, że kradną. To wtedy nie będą kradli. I to może być myśl, znaczy ona, zobacz, ona jest trochę brutalna w swoim jakby wymiarze, ale ona się zatrzymuje. Czyli jeżeli ktoś kradnie, to ja mam słuszny gniew, ja się na to nie zgadzam, że ktoś przychodzi i zabiera moją własność i uważam, że takim ludziom należy obcinać ręce. Wypowiadam tę myśl, obserwuję ją sobie, nic za tym nie idzie. Może być tak, że mam myśli egodystoniczne, czyli to są takie myśli, których ja nie chcę mieć, które mnie no właśnie zabierają od realnego świata. Takimi myślami egodystonicznymi są wszelkie zamartwiania się, pisanie czarnych scenariuszy, takie myślenie, że tuż za rogiem czyha coś złego, że wszyscy czatują na to, żeby mnie zamordować, że ten sąsiad ostatnio to on tak źle na mnie patrzył i on naprawdę kombinuje coś złego pod moim adresem. To myśli, które mówią, że jestem beznadziejna. To myśli, które mówią, że nie zasługuję na miłość. Takie myśli, które przychodzą z zewnątrz i które powodują, że my się w nich no właśnie zanurzamy.
Czyli jednym z takich przykładów na te myśli egodystoniczne jest to, że my zaczynamy tworzyć w głowie takie czarne scenariusze, czyli wchodzimy w taki mechanizm, który, uwaga, nazywa się ruminacja. Ja już kiedyś mówiłam o ruminacji, ale powtórzę. Ruminacja polega na tym, że zatrzymuję się na tej myśli i zamiast ją sobie poobserwować i sprawdzić z faktami, ona mnie zabiera. Czyli ja zaczynam rozmawiać ze sobą w tej myśli. Zaczynam myśleć, co złego się stanie, co ja mu powiem, jak on mi powie, jak ja będę musiała zareagować na to, że on tak źle na mnie patrzy. No i tutaj już nam się otwiera całe pole do, wiecie, no całe spektrum tych rzeczy, które są związane z paranojami. To jest taka sytuacja, w której samemu jest po prostu bardzo trudno się od tego odkleić. W książce jest taki krótki quiz dotyczący tego, czy to, z czym żyjesz, jest myślą egosyntoniczną czy egodystoniczną, czyli czy wszystko z tobą okej, jeśli chodzi o twoje myślenie, czy już należy zająć się swoimi myślami. No i na przykład takie zdanie. Ta herbata zawiera zbyt dużo cukru. Jaka to jest myśl? No i właśnie. I tutaj wchodzi takie zdanie psychologiczne, które brzmi: to zależy. To zależy od tego, w jakim kontekście sytuacyjnym się znajdujemy. Czyli jeżeli biorę herbatę, którą ktoś mi przygotował, poprosiłam o łyżeczkę i czuję, że tam jest za dużo cukru i myślę sobie, ta herbata jest za słodka, no to to jest myśl egosyntoniczna, zgodna z moim jakby odczuwaniem, że tego cukru jest za dużo. Pewnie ktoś wsypał za dużo albo wrzucił czubatą łyżeczkę. Ale może być tak, że ja sobie myślę, ta herbata jest za słodka. Możliwe, że próbują mnie otruć tym, że dodają mi więcej cukru do herbaty. Przecież cukier zabija. Tak, ona faktycznie uśmiechała się w taki sposób, jakby z lekką złośliwością. Ewidentnie czyha na moje zdrowie. W związku z tym ja już nie będę jej prosić o herbatę. Zobaczcie, nakręcam się. Zaczyna mi jechać czarny scenariusz.
I to jest coś, co czasami jest nam trudno samemu rozdzielić, samemu zdecydować, czy to, co myślę, jest jeszcze zdrowe na temat zagrożeń wynikających ze świata, czy jest już czymś, z czym warto popracować ze specjalistą. Druga rzecz to tak zwane niechciane emocje. No bo teraz zobaczcie, myśl, to już wiemy, wzbudza emocje. Im więcej mamy czarnych myśli, im więcej ruminujemy, tym więcej nieprzyjemnych emocji odczuwamy w ciele. No, w ciele po prostu naprawdę pojawia się zagrożenie. Gdybyśmy teraz zaczęli rozmawiać o wojnie, o tym, jakie ta wojna niesie spustoszenie, co nam złego może przynieść, co nam może zabrać, jak bardzo jesteśmy bezradni na przygotowanie się wobec wojny, to powiem wam, mnie już tu lekko zaczyna napinać i zaczyna mi być trudno oddychać. W związku z tym te uczucia w sposób naturalny będą się pojawiały. I teraz, jeśli nie zajmiemy się no właśnie tymi obsesyjnymi, egodystonicznymi myślami, to trudno nam będzie regulować emocje. My mamy różne sposoby na regulowanie emocji. Jednym z nich jest spacer, inną może być bieganie, siłownia. To są tak zwane adaptacyjne formy radzenia sobie z regulacją emocji, ale mamy też nieadaptacyjne. To już wiecie, alkohol, narkotyki, oglądanie seriali do późna w nocy, padanie ze zmęczenia. I teraz to, do czego chcę Was zachęcić i dlaczego w ogóle mówię o tej książce, to chcę Was zachęcić do tego, żebyście chcieli sięgnąć po pomoc w sytuacji, kiedy trudno jest już samemu regulować emocje. Chodzi o to, żeby nauczyć się regulować emocje poprzez umiejętność pracy z myślami w taki sposób, żeby to było długodystansowe. Ja wiem, że w takiej sytuacji człowiek chce ulgi natychmiastowej, ale tutaj z pomocą przychodzi nam terapia poznawczo-behawioralna, która jest w przecudowny sposób tutaj opisana. Dlaczego warto, jakie są z niej korzyści, jakie jest podłoże tego rodzaju terapii i dlaczego jest skuteczna w tym obszarze pracy.
Chcę powiedzieć, że mam dużo takiej empatii dla wszystkich, którzy cierpią z powodu tego, że z jednej strony mają myśli obsesyjne, a z drugiej strony są nierozumiani przez tych, którzy takich myśli nie doświadczają. W związku z tym, dla kogo może być ta książka? Dla tych, którzy mają wątpliwości, czy sięgnąć po pomoc, ale też dla wszystkich tych, którzy żyjecie z ludźmi, których postrzegacie, myślicie sobie, on jest jakiś dziwny, ona jest jakaś dziwna. Przeczytaj, chciej zrozumieć, bo tutaj mamy opis trudnych rzeczy, merytorycznych rzeczy w niezwykle przystępny sposób. To za co cenię to wydawnictwo, to to, że trudne treści pisane są w interesujący, przystępny dla każdego z nas sposób. I teraz, co znajdziecie w książce? W książce znajdziecie opis tego, czym są obsesje. Będziecie mogli sobie poprowadzić dziennik i zapiski, które bardzo lubię. Kocham za to tę książkę, żeby posprawdzać, czy potrzebujecie wsparcia specjalisty, czy możecie sobie sami z tym poradzić. Znajdziecie też temat pracy ze wstydem związanym z ujawnianiem informacji na swój temat. Mocna, ogromna dawka informacji na temat tego, czym jest terapia poznawczo-behawioralna i dlaczego warto po nią sięgnąć. I uwaga, bardzo dużo ćwiczeń i podpowiedzi na to, jak możesz pracować, jeśli będziesz czekał na terapię. Żadna książka, choć wiem, że często o to prosicie, nie zastąpi psychoterapii, ale da impuls do rozumienia, dlaczego warto sięgnąć po pomoc, bo cierpienie jest wielkie, bo to doświadczenie emocjonalne pod wpływem właśnie myśli egodystonicznych, tych niechcianych, tych zabierających nam poczucie wartości, sprawczości, takie zabierające nas ze świata i z relacji, może być trudne do wytrzymania. Jeśli to jest dla Was ciekawe i ten sposób opowiadania jest interesujący, to dajcie znać w komentarzach, bo mam drugą książkę, która mnie zachwyciła, w trakcie której czytania jestem. Złożony zespół stresu pourazowego. Jak odzyskać integralność psychiczną i kontrolę nad emocjami. Jeśli chcielibyście, żebym o tej książce opowiedziała, a w związku z tym opowiedziała o traumie, jej istocie, wymiarach i sposobie radzenia sobie, to dajcie znać w komentarzach. Dzięki.